Czy mogę tutaj przejść? Cześć. Mogę? No, chyba nie. Trochę się boję. No dobra, no to musimy to zrobić. Kochani, właśnie miałem spotkanie trzeciego stopnia z krowami, które stanęły mi dosłownie na przejściu szlaku. Musiałem przechodzić pod pastuchem. Zobaczcie na te krówki niedobre, które tak, tutaj biegnie szlak tą ścieżynką, zobaczcie. No, ja niestety musiałem go przejść minimalnie inaczej. Pod pastuchem, no ale <laughs> no cóż mogę powiedzieć. Trochę się boję krów. Są to olbrzymie ssaki. Raczej spokojne.
Spokojne, ale trzeba uważać, bo według statystyk rocznie krowy zabijają około 20 osób. To więcej niż rekiny i podobno aż 3/4 ataków tych zwierząt jest intencjonalnych. Ale dlaczego ja o tych krowach w ogóle? Znajduję się bowiem w Szwajcarii, dla której zwierzęta te są wręcz emblematyczne. Film jednak nie będzie o szwajcarskiej faunie, a o górach. Chciałbym bowiem zabrać Was dzisiaj do kantonu Vaud w południowo-zachodniej części tego kraju, żeby poodkrywać nieznane pasmo górskie, Jurę. Zapraszam. Vaud to czwarty największy i trzeci najliczniejszy spośród 26 kantonów wchodzących w skład Konfederacji Szwajcarskiej. I mimo że nie jest to obszar stricte alpejski, z definicji przyciągający rzesze turystów, Vaud nie narzeka na brak atrakcji czy popularności. Wręcz przeciwnie, można podziwiać tu na przykład zapierające dech w piersiach średniowieczne zabytki stolicy kantonu, Lozanny, w tym XIII-wieczną gotycką katedrę. Wzrok przyciąga również krajobraz kulturowy winnic tarasowych w Les Vaux, wpisany na listę UNESCO, czy spektakularny zamek Chillon, a także wiele małych, uroczych miasteczek, w których życie płynie swoim nieśpiesznym tempem. Jedną z większych atrakcji kantonu niewątpliwie jest także jezioro Genewskie. To jedno z większych jezior Europy Zachodniej, którego obszar Vaud współdzieli z Francją oraz dwoma innymi kantonami, zapewnia okolicznym mieszkańcom i turystom niezliczone możliwości wypoczynku.
Od wschodu i południa jezioro Genewskie otoczone jest szczytami pasm alpejskich, odpowiednio prealpami fryburskimi i prealpami de Savoie. Mnie jednak interesuje pasmo widoczne z zachodniego brzegu jeziora, czyli Jura. Góry te, współdzielone z Francją, tworzą właściwie większą część zachodniej granicy Szwajcarii i stanowią obok Alp i Wyżyny Szwajcarskiej jeden z trzech głównych obszarów geograficznych Konfederacji. Odkrywanie nieznanej mi Jury zacząłem od trekkingu w jej południowej części, podziwiając wapienne wzniesienia drugiego najwyższego szczytu tego pasma po stronie szwajcarskiej.
Moglibyście się zapytać, co to jest za piłka? W sumie jesteśmy w Szwajcarii. Szwajcaria sobie dała dość dobrze radę na ostatnich mistrzostwach Europy. Walczyła bardzo dzielnie. No i może z tej okazji taką piłkę, jedną większą i drugą mniejszą zbudowali. Ale myślę, że nie. Myślę, że te piłki były już dużo wcześniej. Znajdujemy się bowiem na szczycie La Dole. Nie jest to najwyższy szczyt Jury, jeden z wyższych, bodajże drugi. Myślę, że warto tutaj przyjść między innymi dla takiego widoku. Kosmiczny widok na jezioro Genewskie. Tam gdzieś oddali Lozanna. Tutaj widok na Alpy, już francuskie, a na rogu, czy może na końcu tego jeziora Genewskiego znajduje się nomen omen Genewa. Tutaj w oddali widzimy Lozannę i wiele innych tych małych miejscowości w okolicy. Lozanna jest stolicą kantonu. Miastem wartym odwiedzenia, aczkolwiek natura w jej okolicach jest dużo bardziej ponętna. Widzimy kolejne osoby, które właśnie weszły na szczyt La Dole i napawają się tymi kosmicznymi widokami na jezioro Genewskie.
No i na Alpy. Dzisiaj co prawda pogoda nie pozwala dostrzec te najwyższe wierzchołki gigantów, ale myślę, że te niższe pasma Alp. Tutaj francuskich, a po tej stronie szwajcarskich są chociaż troszkę widoczne. La Dole tak naprawdę króluje w okolicy. Można wspiąć się, wejść na nią wieloma różnymi drogami. Ja wybrałem tę ścieżkę, którą widzicie. Właściwie pokazuję Wam stronę, od której wszedłem. Na horyzoncie widzimy już Francję i francuską część Jury. Nie jestem w stanie powiedzieć, które widoczne tutaj wzniesienia należą już do Francji, bądź jeszcze do Szwajcarii. Natomiast Szwajcaria się tu kończy zdecydowanie.
Podczas kolejnego etapu odkrywania Jury udałem się w północną część kantonu nad jezioro de Joux, będącego największym ze szwajcarskich jezior położonych powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. Celem wyprawy był popularny w tych rejonach szczyt Dodevulio.
Zobaczcie, taką charakterystyczną cechą tych terenów na Jurze są murki. Takie murki zbudowane z kamieni, najczęściej otoczone również drutem albo elektrycznym pastuchem. No i domyślam się, że ma to dwojaką funkcję. Po pierwsze oddziela czyjeś tereny, a po drugie uniemożliwia bydłu przechodzenie łatwe na znaczne odległości. Trzeba podejść kilka kroków wyżej, żeby takie widoki się otworzyły. Jestem pod wrażeniem. Przed szczytem znajduje się restauracja, do której można wjechać, czy na teren której można wjechać autem. Widziałem parę samochodów. No i stąd to już jest tylko kwadrans dość łagodnym spacerkiem. Teraz zobaczycie na szczyt. Nie jestem pewien jeszcze na 100%, że to jest mój szczyt, ale myślę, że istnieje taka duża szansa, duże prawdopodobieństwo. No okej, chyba jesteśmy już na szczycie, bo w okolicy nie ma nic wyższego. Szczyt jest kopulasty, rozłożysty. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Szczyt ma 1483 metry. Patrzę na dół, posiłkuję się mapą w swoim telefonie komórkowym. Warto było tu przyjść z kilku powodów. Słynny widok na 8 jezior. Na razie widziałem 3. Zaraz przejdziemy się dookoła szczytu. Widoki są panoramiczne, 360 stopni. Z tej perspektywy Jura może mi się kojarzyć trochę z Beskidem Wyspowym. Zobaczcie, jedna wyspa tu, kolejna wyspa tu, trzecia wyspa gdzieś tam górująca nad miasteczkiem kolejnym. Jednak będę chyba trzymał się pierwotnej wersji, w której góry te przypominają mi Czarnohory na Ukrainie.
Chociaż odnajduję pewne podobieństwa pomiędzy Jurą a innymi znanymi mi górami, uważam jednak, że Jura jest pasmem niewątpliwie charakterystycznym i niepowtarzalnym. Mimo że tereny te nie wchodziły w skład pierwszej, historycznej konfederacji, do której dołączyły stosunkowo późno, bardzo trudno nie poczuć tu klimatu prawdziwej Szwajcarii. Zarówno tej rustykalnej, z pagórkowatymi zielonymi łąkami i tuzinami pasących się na nich krów o przeróżnym umaszczeniu, ale również Szwajcarii pocztówkowej, z różnorodnymi i niesamowitymi krajobrazami, których statyczny widok zaburzają od czasu do czasu przemykające nowoczesne pociągi.
Podczas wędrówek po szwajcarskiej Jurze nie spotkałem wielu osób, a większość piechurów stanowili lokalni mieszkańcy lub turyści z sąsiednich francuskojęzycznych terenów. Brak tłumów zdecydowanie dodaje uroku tym terenom, umożliwiając kameralny trekking wśród różnorodnej i często zmieniającej się przyrody. A wyznaczonych ścieżek dla turystów nie brakuje, czego dowodem jest poprowadzenie przez Jurę najstarszego i jednego z dłuższych szlaków długodystansowych w Szwajcarii, The Jura Crest Trail, ciągnącego się od Zurychu aż po Genewę. Kto wie, może jest to dobry pomysł na kolejną odsłonę odkrywania przeze mnie tych mało znanych gór Szwajcarii. Powoli żegnam się z Jurą i kantonem Vaud. O ile mało uczęszczaną i raczej niedocenianą Jurę warto reklamować i polecać każdemu, niezależnie od metryki czy kondycji, do wypoczynku nad Jeziorem Genewskim nie muszę chyba nikogo namawiać. Warto jednak, będąc w okolicy, połączyć te dwa światy, bowiem po całodziennym odkrywaniu Jury odpoczynek nad wodą smakuje jeszcze lepiej. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.